Prawo, prawo, prawo. Ty zabił mnie. Jezus Maria, co to było? Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj mamy coś ciekawego. Dzisiaj w końcu, po tylu dniach, tylu miesiącach wyszedł Zardy po raz kolejny, tylko że faza druga. I sobie dzisiaj ją zagramy. I to się nazywa Bushwhack. <laughs> Okej. Jezu, jaki krzyk. Nie no, naprawdę jestem ciekaw. W końcu Zardiego zrobili. Jak to będzie wyglądać? Bo przecież on w pierwszej fazie znikał. Weź on... Aha. O kurde. <laughs> Czemu tam dziewczyna lata do góry? <laughs> Złapana. Nieźle. O ty głupi chłopcze. To ty ponownie. Nie powinieneś tutaj przychodzić. Ostrzegałem cię, że chodzenie w ciemności jest niebezpieczne. <laughs> A ty poszedłeś po prostu wprost do centrum ciemności. Ach, ruch full Hardiego, chłopcze. <laughs> Ale odwaga czasami ma taką śmieszną skłonność zdradzać człowieka. Jest wielka różnica pomiędzy mną a tobą. Ciemność tworzy twój świat małym, pochłania twój rozsądek i stawia cię na granicy. Ale dla nas? Cóż, nie mogłeś wpaść w gorszą sytuację. Twoja historia kończy się tutaj. Okej. No to dajesz full hardy, Zardy. Ale fajne te są te pumpkiny takie. <laughs> Dynie. Ale jestem ciekaw, naprawdę jestem ciekaw tej piosenki. Czy też będzie taka długa? Ale wierzę, że tak. I że będzie taka trudna. Bo na razie się fajnie zapowiada. Ty, coś mnie złapało! Muszę chyba... Co jest? Siekierą rozwalamy te plącza. Dobra, czyli już wiem, o co chodzi. Okej, jest trudne. Czyli dobra, będzie nas łapać jakiś bluszcz. Znaczy bluszcz. To chyba raczej bluszcz nie jest. <laughs> O, znowu. Lewo, prawo, prawo, lewo. Dobra. I siekierą w niego. <laughs> Ty zarąbiste to jest. Fajna mechanika. Tylko ciekawe, jak nie zrobimy tego, to co, my giniemy, czy nie możemy klikać strzałek? Ale chyba to drugie mi się wydaje. Jest taka pułapka, że nic nie możemy zrobić. W końcu możemy tylko klikać te strzałki.
Ty, nawet dobrze mi idzie, jak na pierwszą piosenkę w dniu. O tak. Dół, prawo, dół, lewo. I siekiera. Nie, zarąbista jest ta mechanika. Jak jeszcze byśmy mogli uratować Girlfriend, <laughs> to by było fajnie. A wy piszcie w komentarzach, czy pierwsza faza wam się bardziej podobała, czy druga. Bo szczerze właśnie, tu jest moment z pierwszej fazy, ten, o to co teraz śpiewamy, tylko trochę zmieniony. I ten moment był bardzo fajny. A tutaj tego czegoś takiego właśnie brakuje. Ale też jest fajna. I czemu on jest taki mroczny? Taki ciemny strasznie ten Zardy jest. W sumie niby w nocy, w ciemności jesteśmy, ale to my byśmy też powinni być <laughs> ciemni. A tak nie jest, więc coś tu się nie zgadza. Dobra. Co jest? Prawo, prawo, prawo. Ty zabił mnie. Jezus Maria, co to było? <laughs> Jakiś jumpscare? Ty, ale czemu mnie zabiło? Co mnie zabiło? Co, że zmisowałem raz? No dobra, no to widzimy się, <laughs> jak znowu tam wpadnę. Ale dobra, jeszcze sobie zobaczymy śmierć Zardiego, jak zginiemy od Zardiego i od Bluszczy. Bo to mnie w sumie ciekawi. A jak takie coś było, jakiś dziwny jumpscare, no to trzeba to zobaczyć, jak już gramy tego moda, to trzeba wszystko pokazać. No. Aha, slidery mało biją, widzę. No i dobra, i teraz? O kurde, nie, śmierć jest zarąbista. Jest po prostu świetna. Dobra, i teraz sobie zobaczymy, czy coś możemy robić. Ale chyba nie, tak jak myślałem. Tak, nic nie możemy klikać. O Jezu, ale nas zbugowało. <laughs> Dobra, no to lecimy. Widzimy się tam już, jak będę w tej fazie drugiej, tak jakby chyba, czy coś, nie wiem, co to było. Dobra, jesteśmy w miarę w tym miejscu, w którym powinniśmy być. Zaraz pewnie coś się stanie, tak jak wtedy. Bo jestem ciekaw, co to było w ogóle? Bo coś znikło? Zbliżyło się i zginęliśmy. I dlaczego w ogóle zginęliśmy? To mnie ciekawi. O, dobra. Góra, góra, prawo, dobra. A! O kurde, co to jest? Kto to jest w ogóle? Jakiś inny strach na wróble? To Zardi na pewno nie jest.
Czemu tutaj, jak trochę za wcześnie kliknę, to liczy to jako misa? Ja tego nie rozumiem. Tak mi dobrze idzie to. Delikatnie za wcześnie klikam czasami i to mi liczy jako misa. Denerwuję się zaraz. O Jezu, to on jest kurde ciężki. <laughs> Dobra. Ale fajny głos ma, taki metaliczny strasznie. Zarąbisty jest. Jeśli wiecie, kto to jest, to możecie mi napisać w komentarzach. On pewnie jest jakąś inną postacią z tej gry Zardy. Jak w końcu gra jest oparta na grze, znaczy <laughs> mod jest oparty na grze, a nie gra. Dobra. Trzeba być w miarę szybkim. I precyzyjnym, bo ja nie wiem, czemu nie zginę. Chyba że teraz jak zmisuję raz ten bluszcz, to możliwe, że jest tak, że ginę. A ja tego nie chcę. <laughs> Dobra. Dół, prawo, dół, prawo, dobra. No, trzeba się już powoli śpieszyć z tym. Ta dziewczyna tam z tyłu latająca mnie śmieszy totalnie, nie? Jeszcze ten jej uśmieszek taki dziwny trochę. To takie: It's everything good. <laughs> Tak jak ten pies z mema w palącym się domu. Wszystko dobrze. Dobra. To lecimy. Kurde, jest powoli ciężko. Widzicie, kurde, czasami klikam za wcześnie i mi liczy jako misa. Dlaczego? No ale przejdziemy go bez problemu. Albo i nie. <laughs> Ty, ale klikam to, kurde, jakoś nie wiem jak, ale... Dobra, już mi się wszystko zlewa. Jezu! Dawaj! Koniec. Rozwalamy cię. Jest tak w dziwnej... Zginąłem. Wiedziałem, kurde. Dobra, <laughs> to widzimy się jeszcze raz. Dobra, chyba jesteśmy mniej więcej w tym samym momencie. Mam przynajmniej taką nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że nie zginę głupio. Staram się teraz nie klikać za wcześnie. Ale przy takim natłoku strzałek, to ja nie wiem, czy jestem w stanie. Tak, to jest ten moment, kurde. Dobra, to nie jest problem jakikolwiek, ale zaraz się zacznie. No właśnie.
Dobra, postarajmy się. Uff. I teraz ten moment, kurde. Dobra, ja się ściszę, nie będę, się skupię po prostu. Bo to jest końcówka. No nie, no nie mogę, kurde, to jest tak ciężkie, naprawdę. Ale co nie wyobrażacie, jakie to jest ciężkie. Dobra, to jest ten moment. Trzeba to przejść. Jest, udało się. Ten cholerny moment. Oj, to jeszcze nie koniec. Ja już myślałem, że koniec piosenki będzie. Szczerze, już mi palce nie wyrabiają. Tak się staram klikać wszystko perfekcyjnie, ale jest strasznie ciężko. Jezus Maria. Ja pierniczę, ta końcówka. Jezuniu. To było najgorsze przeżycie <laughs> od Zardiego. Teraz, kurde, co to w ogóle było? Ale udało mi się. Udało mi się przejść cholernego Zardiego faza druga. Mam nadzieję, że się wam oczywiście odcinek podobał i ten mod też, bo dla mnie świetny, ale bardzo trudny. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.